Niech żyje król!
Drodzy poddani, dumą i symbolem naszego imperium są posłańcy zwani Czaski. To oni łączą nasze ogromne królestwo, przenosząc najważniejsze wiadomości. To najodważniejsi i najszybsi mieszkańcy naszego imperium.
Szybciej, dzieciaki! Spróbujcie mnie dogonić!
Jesteś szybsza od chłopaków!
Uczył mnie mój ojciec, Kusi.
Kusi to najlepszy posłaniec w imperium!
Jak dorosnę, chcę być taka jak on.
Stój! Tylko Czaski może wejść do świątyni.
Przykro mi, Kajaro. Musisz zrozumieć, że dziewczyny nie mogą być posłańcami.
Pokonałabym każdego w tym wyścigu. Wiem to. Nie wydygasz się znowu? Pokażemy im wszystkim. Wybacz!
Dziewczyna?
Posłańcem Czaski?
Ha?
Pierwsza dziewczyna Czaski.
Przygotuj się
Wari, udało ci się!
na wielki wyścig.
Wow, tylko nie bobkuj mi do torby, dobra?
Po wygrane marzenia.
Patrz, Wari. Duchy przekazują nam wiadomość. Nasze imperium jest zagrożone. Musimy wszystkich ostrzec.
Atak!
Nie!
Kim jesteś?
Jest odważniejsza, silniejsza i szybsza od wszystkich rówieśników.
Jestem Kajara i jestem posłańcem Czaski.
Kajara Niepokonana. Tylko w kinach od dziewiątego maja.
Kajara? Ta krnąbrna dziewucha?